Quédate un momento más aquí, porque al fin entendí que contigo detengo el tiempo. Quédate conmigo, di que sí, porque al fin entendí que si no ya te perdí.
Uważaj ostrożnie! Co jest z tobą, Ramiro? Jesteś cały?
Spoko, wszystko gra, nic mi nie jest.
Co kombinowałeś?
Haj, taki mały układzik. Potrzebuję wyluzować, odreagować trochę.
Jasne. Chociaż nie tylko tobie jest teraz bardzo źle. Byłeś mega surowy dla Luny.
Jak to surowy? Mówiłem to, co myślę. Czy to jest jakiś problem?
Tak, bo powinieneś postawić się na jej miejscu.
A kto postawi się na moim? Postawiłem na ten sport wszystko. Wy macie swoje kariery. Luna i dziewczyny mają jeszcze jeden rok w szkole. A odkąd zostaliśmy bez rolera, to nie wiem, co robić.
Słuchaj, rozumiem, że jest to dla ciebie trudny moment, okej? Ale musisz uzbroić się w cierpliwość, a w końcu znajdziemy rozwiązanie.
Wiesz co, nie jestem tego aż taki pewny. Mam wątpliwości.
Super nastawienie, mega, optymizm, świetnie, świetnie.
Tu zupełnie nie chodzi o to.
Nie, Ramiro, okej? Wszystko będzie dobrze, okej? Zobaczysz, a ja pogadam z Luną.
Serio? To mój pomysł, czy może zacząłeś w końcu czaić bazę?
Wszystko wyjaśnione. Zresztą, tak, Luna znowu założyła pierścionek, który jej dałem.
Aj, co? Nie. Jak to? Jak to zrobiłeś? <laughs>
Teraz jestem pewien, że znowu będziemy razem.
Świetnie, trzymam kciuki. Pewność przede wszystkim.
Zawsze.
<laughs> Świetnie. <laughs>
Dobra, pojeździmy.
Naprawdę martwi mnie przyszłość rolera, Nina.
Ale sądzę, że to nie jedyne, co cię teraz tak martwi.
Co masz na myśli?
Nic, Luna. Chyba że powiesz mi, że znowu jest coś między tobą i Simonem.
Słuchaj, Nina. Wiesz, gdy spędzam czas z Simonem, serce zaczyna mi przy nim naprawdę szaleć. I to coś, czego nie mogę kontrolować. Kocham go, ale tym razem inaczej. Nie tylko jako przyjaciela. Nina, wydaje mi się, że czuję coś do Simona.
I jesteś pewna, że coś do niego poczułaś? Wiesz, chodzi o to, że raz już myślałaś, że coś jest między wami, ale potem okazało się, że coś ci się pomieszało w głowie.
Tak, Nina, to fakt, ale tym razem czuję, że jest inaczej.
Tak, no jasne, że jest inaczej, bo przeżywasz to, co jest między tobą i Mateo.
Nie czekaj, bo czegoś nie czaję. Jeszcze raz.
Nie, chodzi mi o to, że... No nie wiem, może chcesz zapomnieć o Mateo i Simon po prostu jest jakby dobrym zamiennikiem.
Czy ja dobrze rozumiem? Twierdzisz, że ja myślę o Simonie, żeby zapomnieć o Mateo?
Tak, mniej więcej. Tak, no nie wiem, może...
<laughs> Nina, sama nie wiem. Na serio nie wiem, tyle, że mam mętlik w głowie. To jedyne, czego teraz jestem pewna i wiesz co? Lepiej <laughs> pójdę się przejść i odetchnąć świeżym powietrzem, to mi dobrze zrobi. Królu Pawiu, hej!
Hej, Luna.
Hej, widzę, że zjawił się tu nagle ktoś z innej galaktyki i to nie ja, tak?
A co ty tutaj robisz?
Mogę się przysiąść?
Jasne, to nasza ławka.
<laughs> Dzięki, Romeo, Romeo. <laughs> Jakie to fajne uczucie, wyjść trochę na spacer. I pooddychać świeżym powietrzem, prawda?
Mhm.
Będzie mi się lepiej myślało. A ty co robiłeś?
Ja też myślałem.
A tak? <laughs> O czym? Dalej powiedz.
Powiedz mi jedno, nigdy nie śniło ci się nic na jawie?
<laughs> To akurat moja specjalność. Sny na jawie to dla mnie codzienność. <laughs> Co ci się przyśniło?
Quédate un momento más aquí, porque al fin entendí que contigo detengo el tiempo. Quédate un momento, di que sí, porque al fin entendí que si no ya te perdí.
Śniłem o tym. Luna,
Słucham.
spójrz mi w oczy i powiedz mi, że już nic do mnie nie czujesz.